Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Mincio i zaczynamy z kolejną gierką, bo to sobie postanowiłem, że będą trzy serie, Roblox się nie zalicza do serii, bo raczej będę go nagrywał w dużo, tak samo jak Minecraft będę nagrywał, ale on też raczej nie będzie się zaliczał do serii. Ogólnie to są dwa mody, znaczy tryby gry bardziej, więc ja sobie wybiorę ten realizm. Muszę złapać rybkę. Muszę ją sprzedać. Ja na razie będę tutorial robił. Musimy sprzedać dwie rybki i dostajemy questa. I musimy złapać musztardfisha. Żeby złapać musztardfisha, musimy wziąć sobie rybkę, złapać ją, małą, bo musztardfisha na zwykłą przynętę nie da się. To jest musztardfish i musimy sobie y, zarzucić. Sprzedamy to. I czy jest, jest nowa wędka, świetnie. Rod attach, atta, attachment. A, potrzebuję pieniędzy. Halo, ryb... Rybki. Rybki! O, ty, nie wiedziałem, że nawet tak daleko zarzucę. Chodź, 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 rybko. Dziękuję bardzo. Teraz kupujemy Diving Lure. pięćset? Okej, cuttlefish. To jest cuttlefish. Taka podstawowa rybka. Za pięćdziesiąt, ale za pięćdziesiąt. Sądzę, że ta seria nie będzie aż taka długa, jak na przykład z Subnautiki albo Arka. Ark, tak sobie myślę, że chyba też nie będzie się zbytnio zaliczał do serii, które... do serii, ale chyba jednak się będzie zaliczał, bo nie wiem, czy będę kontynuował Arka. Na pewno dużo będzie z niego odcinków, to mogę wam powiedzieć. Czemu? Gdzie jest ten musztardfish? A teraz skupmy się już na samej grze, bo jak, jak ten... Jak się nie skupimy na grze, to będziemy tylko y, gadać, a nic nie zrobimy w tej grze. Więc tak, w grze chodzi o to, oczywiście chodzi o to, że musimy y, łowić rybki. Teraz potrzebujemy grampera złapać. Na przykład y, Mandzio to nazywał Gimpera, ale ja tak nie będę. Ja, ja wolę Gramper go tak nazywać. Round fin. No nie, no. Dalej za mało. Kiedy odblokowuje się w ogóle sklep z rakietami? O, tam jest, jak widzicie. Nie sprzedaję musztardfishy, bo już nie potrzeba. Nie. Gdzie?
Że pójdę trochę w... A, najgorsza ryba w grze. Ech, ona jest tak wkurzająca. Nie wiem, czy, co muszę zrobić, żeby odblokować wędkę. Muszę chyba uzbierać dwa tysiące, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Muszę musztarfish jeszcze złapać. Chodź, chodź. Musztardfish, no. Chodź, Rondfin. Rondfin jest za czterysta. Też może być. Zarzucamy. Czapka, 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 czapka. A, czapki nie udało nam się złapać. No, ale czapki nam dają jakieś tam bonusy. Wiadomo. Chodź! O, o, ja chcę, ja cię chcę, ja chcę, chcę, ja, ja, ja cię chcę. Ja cię chcę, ja cię chcę, ja chcę cię. No chodź, chodź, rybo, no. Albo do rekina, do rekina, pójdź, do rekina, do rekina. Nie! Do rekina! Rekin jest trochę w prawo. Dziękuję. Nie? O, jest rekin, jest rekin, jest rekin. O, dziękuję. No i wreszcie możemy złapać jakąś rybkę z głębin. Nie, no nie bełkwisz. Jest i mał. Mał też jest. Chodź, chodź, Lumina. Teraz nie możemy pozwolić, żeby coś ją ugryzło, bo ona jest wart dwanaście tysięcy. Jak coś ją raz ugryzie, to jest wart sześć tysięcy, bo o połowę się zniża. No nie, <laughs> rekin! Ale, ale już, już dziękuję. Już tyle wystarczy. Nie muszę łapać mała. Potrzebuję do niego haka. A aktualnie nie mam haka. Ale mała też możemy sobie złapać. Ale nie na tej wędce. Ta wędka się od razu złamie. Nie ta wędka. Musimy trochę podle... No rekin! Wystarczy już! Głupi rekin. W końcu nie złapię tej luminy. Zaraz. No nie, no i w końcu musztard. Ale teraz rekin już możesz przyjechać. Rekin, chodź, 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 dziękuję. Raz nie chcę rekina, raz chcę, więc... Oby nie snopfish, ta mała rybka taka. Ona może być, ta rybka ta, bo z niej dostaniemy latarkę, jak ją złapiemy. Dobra, chodź. Fajnie, że teraz mamy oświetlenie. <laughs> Ten rekin mnie dzisiaj wkurza. Chodź. Tyle, koniec rekin. Już się nie chce. Uciekamy na powierzchnię. No nie! <laughs> Rekin! Pomocy, rekin mnie prześladuje. Zaraz wyłapię wszystkie bulbfisze i nie będę miał na mała. Idziemy łapać mała. Nie no, mał się raczej nie złapie, ale możemy spróbować. Możemy też rekina złapać, bo mnie już wkurza.
What? Dzięki. Dzięki, wiesz. Dzięki. Najpierw potrzebuję złapać Grampera. Nie. Nie, bo musi przyjść jakieś małe, głupie rybki. Ech. Głupie rybki tak zwane. Tak się nazywają. Głupie ryby. No i tam był Gramper, no. No. <laughs> Nie no. Tak samo. Próbowałem już nagrać ten odcinek i... i, i... I masakra. O, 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 chodź, chodź. Do rekina. Do rekina. Do rekina. Co ja mam do powiedzenia? Tu po prostu najgorsza ryba w grze. Chodź, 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 chodź. Dziękuję. Ech. Teraz, no. Lecimy sobie z rakietą. No nie. Ja nie mam pytań. Ta gra jest głupia. Znaczy fajna jest gra, ale, ale mnie już wkurzyła. Świetnie, Gramper. Ale Gawker był za osiem tysięcy, czy tam za pięć, nie pamiętam już. I mógłby być on. Nie. Przynajmniej Gramper będziemy mieć zadanie z głowy. Uch, masakra. For super. Super te małe rybki tutaj. Fiole różowe. No. Z kolorów jestem tak jak każdego chłopaka. O, pewnie! Pójdźmy do rekina. Teraz, no chodź. Chodź, chodź, chodź do domu. Chodź. No, ale ja nic ci nie zrobię. Jak, jak pójdziesz po dobroci, ja nic ci nie zrobię. Jak nie pójdziesz po dobroci i będziesz się rwał, to cię upiekę na ognisku. I sprzedam. Dobra, wybrałeś ognisko. No to jak chcesz ognisko, to proszę bardzo. Proszę bardzo, sam się prosiłeś. Tam mamy dużo pieniędzy. Co mi z tego, jak chcę zrobić to zadanie?
O, Tool Shop. Tool Shop jest też spoko. Później jest taki świetny radar. Taki, bo tam widzieliście radar, ale był jeszcze taki lepszy radar jest później. O, Simply Fish. Może być. Tylko nie jak coś go nadgryzie. Wtedy już się nie rwie i nie polecimy do rekina. A, jeszcze ta. Może jeszcze coś, co? Będę miał ją za zero. Nie? Nic? Naprawdę? Chętnie bym ją sprzedał. No jak nic, to nic. O, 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 nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Tamten, tamten. Nie, nie do dołu. W prawo. Dobrze, do rekina. Nie tam, bo tam nie ma rekina. Na prawo jest rekin. Na prawo. Na prawo. No na prawo jest rekin. No, chodź, płyniemy do rekina. Nie, nie, nie. O! No już go widziałeś, już go widziałeś. Chodź, już go widzieliśmy. Nie, bo po jaką cholerę? Jeszcze coś? Chodź, chodź, chodź. No. Granie w Cat Goes Fishing. Tylko problemy. Z tymi rybami. Jeszcze nie mam tego. Bait Guarda, więc jest jeszcze gorzej. Nie, no nie. Jakby przynajmniej nie był nadgryziony, to bym miał do zadania. Nie, musiał być nadgryziony. Ja się wkurzyłem. Ja lecę po rekina. Po prostu. O, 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 chodź, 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 chodź. No nie! Chciałem tamtą rybę, bo ona się strasznie rwie. Mogłbym do rekina polecieć. Muszę jeszcze raz ją złapać. To jest bardzo dużo małych rybek i dlatego włączyłem sobie bombę. Świetnie. Ja nie mam pytań. Czemu ta gra zwykle jest tak upiorna? Przynajmniej mam jednego supera do zadania. Ale co jakby się zerwał, to by była masakra. No. Jeszcze jeden. Dziękuję. I jeszcze dwa.
No. Chodź, chodź, chodź. No nie, no nie uciekaj mi! Nie uciekaj mi teraz. Gdzieś tą rybę? Chcę ją mieć, ona jest droga. Chodź. Chodź, wybuchnij ktoś. Teraz i tamta ryba wybuchnie. Chodź, chodź. A gdzie ona jest? Aha, poszła sobie. To ja totalnie nie mam pytań. Dawaj, do rekina. Do rekina. Do rekina. Ja z Musztardfishem do rekina nie. Bo Musztardfish jest beznadziejny do takich rzeczy. Celnę sobie, bo tak mam łapać supery. A po co mam tracić czterysta pięćdziesiąt na czterysta? No, więc i... A i tak by mi szło... Mógłbym wyjść na osiemset pięćdziesiąt, ale mógłbym też wyjść na minus pięćdziesiąt. Tak, dokładnie. O, to jest fajne zadanko. Poniżej trzech metrów, spoko. Lecimy do rekina. Jakaś rwąca się mała ryba. Super się tak rwie? Chodź. Super się tak rwie. To ja grałem w tą grę w ogóle kiedyś? Nie no, tak naprawdę grałem, ale... Co? Super tak się... Rekin? Rekin? A tu był rekin! Eee, nie, nie, no nie. Ja nie wytrzymam. Czemu? Czemu to mi tak robi? Mógłbym na przykład sobie luminę złapać. Nie! Musi przyjść sobie musztard fish. Albo cuttlefish. Jak chcę zrobić zadanie. Baku! Nie pamiętam, jak on się nazywa. Ale pamiętam, że chyba dwanaście tysięcy. Sprawdzimy sobie, bo jest takie coś jak katalog. To jest, tutaj mam trochę rybek, tutaj. Georgian. Znaczy wiedziałem, ile kosztuje, ale nie wiedziałem, e, jak się nazywa. Pamiętam, że, pamiętałem, że śmiesznie. No może jeszcze jakiś super, co? O, Roundfin też będzie dobre. Bo Roundfin też się rwie. Chodź. No nie! Głupi. Ta, jeszcze coś? O, chodź, chodź, Cowfish. Ty wyglądasz kauf, czyli y, krowa, więc y, bardziej mi przypominasz y, taki roślinożercę, a nie mięsożercę, więc chodź. No, cuttlefish. Cuttlefish. Wkurzyłem się. Żegnaj, cuttlefish. Może bełkfish, co? Beakfish. Beakfish. Nie wiem, jak to się czyta.
No chodź, Beakfish, no. Nie Kingfish. O, dobra, też może być. Ale tu rekina nie będzie. Ja nie mam. Ja nie wiem, co zrobić. Tam był rekin. Jeszcze raz? Proszę bardzo. Śniadanie, obiad, obiad, kolacja. Świetnie. Świetnie. Ja nie mam pytań. Przynajmniej mam fortunę. pięć tysięcy może się wzbogacę. Może wreszcie kupię hak dzisiaj. Jeszcze złapiemy rekina. Dobra, mam jeszcze pięć tysięcy, więc spoko. Jednego sobie zostawiam na przynętę. Chodź, chodźcie. Nie ty, cuttlefish. Nie ty, cuddle, tylko y, king. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Jest. No nie, co ja zrobiłem. Dobra, to złapiemy sobie tego. Świetnie. Rakietę, bomba, hak. Mam jeszcze tam jakieś drobne pieniążki. Co my mamy jeszcze? Racing lure. Nie, niepotrzebny mi jest. I obyśmy złapali jakąś dobrą rybę. A nie. Dobrze. <gasps> Bełkfish! Nie. Musztard! Nie. Chodź, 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 musztard. Chodź, rwij się. Aha. Może za rok, za dwa. Ja czekam. Tylko nie do Brimbla. Do ciebie jak do ściany, musztardfish. No i pięć tysięcy stracone. A go nie wyłowię. To niby kosztuje osiem i pół, ale...
Ja nie wiem, co mam zrobić. Ja nie wiem totalnie, co mam zrobić. Straciłem pięć tysięcy. Przez moją głupotę, bo złapałem Musztarfisha. I trochę przez grę, bo nic innego by mi się nie złapało. Nie! Pewnie. Nienawidzę Musztarfisha. To tylko powiem, bo masakra. Co on... Co on na tym odcinku zrobił? Nienawidzę cię! Nienawidzę cię! Nienawidzę cię. Okropieństwo. Aaaa! Tarzana zaraz zrobię. Ostatnia próba. Jeżeli nie złapię niczego dobrego, koniec odcinka. Po prostu. Módlcie się, żeby ryby złapały. Dobra, nie. To już koniec. Pełkisz, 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 pełkisz! Aaaa, ui, jesteśmy uratowani. Może jednak? Może jednak rekin? Uratuj odcinek! Rekin, uratuj odcinek! Ja uratuję. Cowfish zepsuł wam odcinek. Cowfish zepsuł wam oglądalność. Cowfish zepsuł wam odcinek. A więc koniec odcinka. Dobra, złapię jeszcze Cowfisha na szybko i tyle. <laughs> Tak, jeszcze wam urozmaicę ten głupi odcinek. Znaczy, oczywiście nie, nie jest głupi odcinek, głupie ryby bardziej. Yy... A, ta, pewnie, jeszcze nie stać mnie na rakietę. To ja już nic nie zrobię. Nie! Dobra. Wiecie co? Żegnam się z wami. To było na tyle w tym odcinku. No i, no i, no i... Pa, pa. Nie wiem, jak przeżyję z tymi rybami w kolejnym odcinku. Jeżeli jeszcze chcecie kolejny odcinek, to ma być tu... Okej, zróbmy tak. piętnaście łapek w górę, a zrobię fajną rzecz. Powinna wam się spodobać. No ale poza tym to tyle. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. No i pa pa!